Witajcie w moim zielarskim królestwie. <laughs> Nie no, jaja sobie robię. To znaczy naprawdę będziemy gadać o ziołach, a raczej jedna osoba będzie gadać, tylko to nie będę ja. Jej wysokość, moja mama.
Dzisiaj robię mieszankę ziół na ciśnienie, które piję 3 razy dziennie po szklance. A teraz będę rozdrabniać jemiołę, którą własnoręcznie zebrałam, ususzyłam, a resztę składników musiałam kupić w sklepie zielarskim, bo jest taki dziwny rok, co nie udało mi się więcej ziół zebrać. Teraz odważam liść poziomki, 50 gram. Tyle wychodzi, 50 gram liść poziomki. Teraz muszę odważyć 50 gram kłącze perzu. Tak wygląda. Można sobie samemu zebrać, no ale mnie się jakoś to nie udało. Teraz do mieszanki daję barwinek mniejszy. To też jest jeden ze składników, 50 gram. Tu mam akurat wyważone, kupione tak wagowo, ile potrzebuję do mieszanki. Następny składnik ruta zwyczajna, 50 gram. Ja to wszystko wsypuję do miski. Łatwiej się później miesza, bo te składniki trzeba dokładnie wymieszać. Później można dać do torebek, przechowywać. Następny składnik jest ziele z serdecznika. To może być różnych firm, kupione w sklepie zielarskim. Następny składnik kwiatostan głogu, 50 gram. Kolejny koszyczek rumianku, też 50 gram. I ostatnim składnikiem, który dodaję do mieszanki, to jest morwa biała, liść suszony. Dam sobie też 50 gram, ponieważ potrzebuję obniżyć poziom cukru, a jak już robię mieszankę na ciśnienie, to dodam morwę białą. Teraz sypię liść morwy białej, 50 gram też chcę odmierzyć. I teraz to wszystko zamieszam. Wszystkie składniki trzeba wymieszać. Tak wygląda mieszanka na nadciśnienie. Wszystkie zioła są dokładnie wymieszane ze sobą i wtedy możemy ją używać już do zaparzania. Taką łyżkę ziół zaparzamy. Ja te zioła piję 3 razy dziennie, łyżkę parzę. Parzę około 20 minut i piję 3 razy dziennie po jedzeniu, po to, żeby nie dopuścić do skoków ciśnienia. Taka mieszanka, jak kupimy zioła, to trzeba wydatkować około 50-60 zł, jeżeli wszystkie kupimy, bo ja częściowo nieraz był taki okres sezonowy, co połowę ziół zbierałam.
A gdy pijemy, to na pewno wystarczy ponad miesiąc. Ta mieszanka jest zrobiona z zielnika ojca Grzegorza. Stosuję ją około 3 miesięcy, ale po tym okresie zrobię sobie mieszankę z poradnika Bonifratów, dlatego że organizm nasz przyzwyczaja się do tych składników i dlatego trzeba modyfikować i zmieniać mieszanki, żeby były skuteczne. Ja już od kilku lat korzystam z takich mieszanek i w sumie mogę powiedzieć, że one mi bardzo pomagają. Jestem zadowolona i zresztą lubię zioła, zbierać je, suszyć, robić z nimi różne mikstury.